Rozdział dwudziesty. Rozstrzygnięta kwestia. Wychodząc od pana Pendletona, Pollyanna zauważyła, że niebo ściemniło się, jakby przed nadejściem burzy. Przyspieszyła więc kroku, lecz w połowie drogi zobaczyła Nancy, która szła naprzeciw niej z parasolem. Właśnie w tej chwili chmury zaczęły się nieco rozpraszać. Byłam pewna, że burzy nie będzie, rzekła Nancy, witając się z dziewczynką. Ale panna Polly kazała koniecznie wyjść ci naprzeciw z parasolem. Bardzo się niepokoiła. Naprawdę? Machinalnie zapytała Pollyanna, przyglądając się chmurom. Ale ty, zdaje mi się, myślisz o czymś innym, zauważyła Nancy nieco zgorszona. Mówię ci jeszcze raz, że panna Polly niepokoiła się o ciebie bardzo. Ach tak? Odparła Pollyanna, przypominając sobie pytanie, jakie miała zadać ciotce po powrocie. Bardzo mi przykro, że niepokoiła się z mojego powodu. A ja się z tego bardzo cieszę, odparła Nancy. Pollyanna spojrzała na nią z zaciekawieniem. Cieszysz się, że ciocia niepokoiła się o mnie? Ależ Nancy, wcale nie tak się gra w zadowolenie. Tu się nie ma z czego cieszyć. Ach, wcale nie zamierzałam grać w zadowolenie. Ty nawet nie domyślasz się, co to znaczy, że panna Polly niepokoiła się o ciebie, dziecinko. To znaczy, że się męczy, a to jest bardzo przykre uczucie. Cóż to może znaczyć więcej? A więc ci powiem, powiem ci, co to znaczy. To znaczy, że panna Polly tym razem zrobiła to nie z obowiązku. Jak to, Nancy? Zawołała Pollyanna zgorszona. Ciocia Polly zawsze przecież spełnia swe obowiązki. Jest to osoba obowiązkowa, mówiła bezwiednie, powtarzając słowa pana Pendletona. Nancy roześmiała się. Owszem, jest taka i taka zawsze była. Ale odkąd jesteś u nas, zaszła w niej pewna zmiana. Pollyanna zamyśliła się. Wiesz, Nancy, chciałam cię o coś zapytać. Jak ci się zdaje, czy ciocia Polly chętnie trzyma mnie u siebie? Czy odczułaby moją nieobecność? Nancy zastanawiała się nad tą sprawą dość często i gdyby pytanie to było zadane dawniej, czuła, że trudno by jej było odpowiedzieć szczerze, nie raniąc serduszka dziewczynki. Lecz dziś niepokój panny Polly i wysłanie parasola zmieniły jej przekonanie o stosunku panny Polly do siostrzenicy. Mogła więc na to pytanie odpowiedzieć inaczej. Czy chętnie cię trzyma? Zawołała. Czy odczułaby twą nieobecność? A czyż nie o tym właśnie mówiłam ci przed chwilą? Czy nie posłała mnie w pośpiechu z parasolem, zauważywszy na niebie chmury? Czy nie kazała przenieść cię o piętro niżej, żebyś miała ładniejszy pokoik? A tyle innych drobnych dowodów, czyż nie świadczy o tym, żeś złagodziła jej charakter? A piesek, a kotek, a chociażby jej sposób mówienia do mnie i wiele, wiele innych rzeczy. Nie wyobrażasz sobie nawet, do jakiego stopnia brakowałoby jej ciebie, gdybyś stąd odeszła. Twarzyczka Pollyanny zajaśniała po tych słowach radością. Ach, Nancy, jak to dobrze. Nie masz pojęcia, jak się cieszę, że jestem cioci Polly potrzebna.
Teraz naprawdę nie mogłabym jej opuścić, myślała Pollyanna, idąc do swojego pokoju. Wiedziałam, że mi jest dobrze z ciocią, ale nie przypuszczałam nigdy, aby jej było dobrze ze mną. Pozostawało więc zawiadomić o tym postanowieniu pana Pendletona, co było zadaniem niełatwym i Pollyanna trochę się tego bała. Lubiła bardzo pana Pendletona i szczerze mu współczuła, gdy go widziała smutnym lub gdy jej opowiadał o swym samotnym, nieszczęśliwym życiu. Wyobrażała sobie po wyzdrowieniu pana Pendletona ten duży dom o ponurych, milczących pokojach, zakurzonych stołach, porozkładanych w nieporządku książkach i serduszko jej się ścisnęło mocno. Pragnęła znaleźć kogoś, kto by... I nagle podskoczyła, wydając okrzyk radości na myśl, która się zrodziła w jej małej główce. Udała się jak mogła najprędzej do pana Pendletona. Zastała go w bibliotece, już siedzącego w fotelu ze swym wiernym psem u nóg. A więc, Pollyanno, czy będę mógł podczas resztek moich dni spokojnie grać w zadowolenie? Zapytał chory niecierpliwym tonem, zaledwie przestąpiła próg pokoju. Owszem, odpowiedziała Pollyanna. Znalazłam najlepszy sposób, ażeby panu... Ale z tobą? Przerwał pan Pendelton. Nie, ale... Pollyanno, wszak nie powiesz mi nie, odpowiedział głosem wzruszonym. Muszę, proszę pana, naprawdę muszę. Ciocia Polly... Odmówiła ci? Przerwał znów chory. Nie, pytałam jej, z trudem wyjąknęła dziewczynka. Pollyanno! Odwróciła oczy. Nie mogła znieść rozżalonego wzroku swego przyjaciela. Więc nawet jej nie pytałaś? Zapytał po chwili milczenia pan Pendelton. Naprawdę nie mogłam, wyszeptała Pollyanna. Zanim ją o to zapytałam, dowiedziałam się, że moja obecność jest jej potrzebna, a i ja też nie chciałabym jej opuszczać. Pan nie wie nawet, jaka dobra była zawsze dla mnie. I zdaje mi się czasami, że ona zaczyna się z wielu rzeczy cieszyć. A pan wie, że przedtem tak nie było. Zresztą pan sam mi to powiedział. Ach, proszę pana, ja nie mogę opuścić cioci Polly. Nastąpiła długa chwila milczenia, przerwana tylko od czasu do czasu szumem drzew za oknami. Tak, Pollyanno, nie możesz jej teraz opuścić, powiedział wreszcie pan Pendelton. I więcej już cię o to nie poproszę. Ostatnie słowa wymówił prawie szeptem, lecz pomimo to Pollyanna usłyszała je. Ale jeszcze nie powiedziałam panu wszystkiego i tego, co jest właśnie najlepsze ze wszystkiego, co by pan mógł zrobić. Nie dla mnie, Pollyanno. Owszem, mówił pan, że dla stworzenia ogniska domowego potrzebne jest serce i ręka kobiety lub też obecność dziecka. Otóż to drugie znalazłam. Oczywiście nie będę to ja, lecz ktoś inny.
Ależ ja nie chcę nikogo oprócz ciebie, zawołał z oburzeniem pan Pendelton. Zechce pan, gdy się pan wszystkiego dowie. Pan jest taki dobry i życzliwy. Niech pan tylko pomyśli o widmach słonecznych, o tej złotej monecie, o swoich oszczędnościach dla pogan, o... Pollyanno, przerwał podrażniony pan Pendelton. Raz na zawsze skończ te brednie. Już dziesięć razy mówiłem ci, że nie mam żadnych pieniędzy dla pogan. Przez całe moje życie nic im nie dałem. Spodziewał się zobaczyć po tych słowach wyraz rozczarowania w oczach Pollyanny, lecz zawiódł się zupełnie, gdyż ku wielkiemu swemu zdumieniu ujrzał twarzyczkę dziewczynki promieniejącą z radości. Ach, jak się cieszę! Zawołała, klaszcząc w dłonie. To znaczy, poprawiła się, rumieniąc, nie z tego, że pan nie zbiera pieniędzy dla pogan, bo o nich i tak troszczy się wiele innych osób, ale dlatego, że pan na pewno zajmie się Jimmym Beanem. O, teraz jestem tego pewna, że pan go weźmie do siebie. Kogo? Jimmy'ego Beana. On da panu obecność dziecka, która przyczyni się do stworzenia ogniska domowego, a i on też będzie zadowolony. Przed tygodniem zmuszona byłam powiedzieć mu, że panie z dobroczynności, do których pisałam, odmówiły zajęcia się nim. I był tym bardzo zmartwiony. A teraz, gdy się dowie, będzie najszczęśliwszy. On tak, ale ja nie, powiedział stanowczo pan Pendelton. Zresztą, Pollyanno, to co mówisz, jest niedorzecznością. Ale pan nie chce przez to powiedzieć, że go do siebie nie weźmie? Właśnie to chcę powiedzieć. Przecież gdy on tu będzie, mówiła prawie ze łzami w oczach Pollyanna, nie będzie pan się czuł samotnie. Nie wątpię o tym, odparł pan Pendelton, ale w tym wypadku wolę moją samotność. Wtedy Pollyanna postanowiła użyć ostatniego oręża. Kiedyś Nancy, opowiadając Pollyannie o panu Pendeltonie i chcąc powiedzieć, że jest taki ponury dlatego, że prawdopodobnie ma jakieś kłopoty i zmartwienia, które go gnębią, użyła pewnego alegorycznego określenia, a mianowicie, że trzyma kościotrupa w szafie. Pollyanna zrozumiała to dosłownie i od tej chwili, aczkolwiek nigdy o tym nie mówiła, zawsze ciekawa była zobaczyć tę szafę z kościotrupem. O tak, powiedziała więc teraz, chyba pan uważa, że mały, żywy chłopiec mniej jest wart niż kościotrup, którego pan gdzieś przechowuje. Ja jestem innego zdania. Kościotrup? Tak, mówiła mi Nancy, że pan ma kościotrupa w szafie. No tak, ale... I nie dokończywszy zdania, pan Pendelton roześmiał się serdecznie. Napięte nerwy Pollyanny nie wytrzymały jednak dłużej i dziewczynka rozpłakała się na dobre. Zobaczywszy rzęsiste łzy małej przyjaciółki, pan Pendelton natychmiast przestał się śmiać i zamyślił się na chwilę. Pollyanno, rzekł następnie, masz rację, może bardziej niż sądzisz. Wiem, że mały żywy chłopiec jest więcej wart niż mój kościotrup w szafie. Jednak nie zawsze chętnie robimy zmiany. Czasem kościotrupy w szafie są nam bardzo drogie, Pollyanno.
Ale opowiedz mi coś o tym chłopcu. I Pollyanna opowiedziała mu wszystko, co wiedziała o Jimmym. Wybuch śmiechu pana Pendletona nieco złagodził ciężki nastrój, a szczere opowiadanie o Jimmym poruszyło rozczulone już serce, także Pollyanna, wychodząc od pana Pendletona, dostała polecenie, aby w najbliższą sobotę po południu przyprowadzić do dużego domu Jimmy'ego. Ach, jak się cieszę! Mówiła, żegnając się z panem Pendeltonem. I jestem pewna, że pan go pokocha. Tak bym chciała, żeby Jimmy znalazł wreszcie przytułek i kogoś, kto by go szczerze kochał.